Sam sobie dzisiaj będziemy grać w to. I będę pokazywał najlepsze sekrety. Jak się dowiedziałem. I pierwszy będzie taki mocny sekret. Chyba nikt mógł tego nie wiedzieć, co to jest za sekret. Może będziecie mogli mieć tego samego początku, nie wiadomo. Teraz mogę wam pokazać, jak wyjść poza mapę. Żeby to zrobić, bierzecie sobie są do tego potrzebne. Teleportujecie się do dungeona tych diglów, czyli tych Grumble. Zajmie pięć godzin, więc lepiej, żebyście wzięli tablet. Bo ja nie mam Jack Jacka, bo, nam, bo to będzie później, potem będzie Jack Jack do zdobycia, jak, jak ktoś go nie ma. Bo wszystko chcę zachować na odcinek. Ten sekret jest... O, pa, widzicie? Z, z tyłu gdzieś Jack Jack. I zdobywacie kolejną część kodu. I wiecie co? Jak zdobędziecie i, i robicie kolejną, składacie całą część kody, bo one są wam potrzebne. Dzięki temu i teraz kolejne, czyli zdobywanie, jak zdobyć Jack Jacka. To jest w tunelach Grumble, w których? Na której stronie? No, no, tu na pewno nie. Nie zaraz. Tam pójdziemy później zobaczyć, czy to jest tam. Robimy to, co tam jest.
Od razu sobie... Czyli nie wiadomo, gdzie to jest. Ale później chyba ja zrobiłem to. Tego nie robimy, bo to jest chyba za trudne, nie? Idziemy do kolejnego. No tego nie chcę. A jak zrobić zwykłego anioła? Wiecie, jak zrobić tego niebieskiego. Ale bardzo łatwo. Teraz zrobimy my. Najpierw musimy zabrać wszystkie części kodu. Anioła widzieli, bo to będzie za... Mm, na która będzie chciał to oglądać. Bo ja nie wiem, czy w ogóle wszystkie, a nie jak to zrobić. Gdzie była druga część kodu? Musieliśmy chyba zrobić wszystkie trzy części kodu. A czy ja wiem, gdzie one są? To musi być klucz, bo inaczej musimy wyjść z gry i wejść. Czy nie zrobimy kolejnej części kodu? Ani figury nie zdobędziemy. Spróbujemy zrobić czerwony. Ja kurczę... Ja potrafię w ogóle czerwonego zrobić. No, bo te wajchy są wszędzie poukrywane, a nie, nie wiem gdzie. Mogę już dawno je znaleźć. Nie. Najpierw byście wzięli to. To wam ułatwi sprawę. Widzicie gdzieś na ekranie? Te wajchy. One będą się świeciły na czerwono. Długo nie... Jest! Pierwsza wajcha. Też jest zaciągnięta. Kurde. Tu ktoś jest.
Czy tu je po prostu? No mam jedną tylko. Gdzie to może być? O, jest wajcha. No to ja o tym marzyłem. I właśnie to nie tylko z rybą, której od nowa będziecie musieli. Będziecie jej używać. Wszystko od nowa. Ale po prostu tutaj, bo czasami mogło być. Ej, oni dużo bugowali. Pewnie tu będzie jakaś bajka. Jakie proste. Mało wajek nam pozostała w ogóle do znalezienia. E, na, jak, będzie, jak znajdziemy czerwonego, to na tym kończymy i będziemy ich mieli, to kończymy. Czyli teraz na same dół chyba idziemy szukać tamtych wajch. Chyba mamy odblokowany i będziemy mogli już kończyć odcinek, bo to jest taki odcinek z zgadywanami, jak odblokujemy różne achievementy. O, to. Przypominam o chwilę rzeczy. Są bardzo przydatne. Jest wajch. Tak w ogóle to się rozglądajcie w tym filmie, bo mogą być wszędzie. Czyli tu zauważamy, czyli zaraz będziemy mieli odblokowane i kończymy odcinek. Wiem, że wy nie chcecie kończyć tego odcinka, bo jest mega fajny. Tylko ja po prostu nie mogę zbyt długo nagrywać. Bo wiecie, muszę zjeść obiad, jeszcze nawet nie jadłem obiadu. Oj, to będzie na koniec. Mam ostatnie. Czy ja wiem, gdzie ona jest? Tu! Udało nam się! Odblokowaliśmy legendarne przejście! Mamy to! Udało mi się! Lecimy z tym koksem! Nie ma tutaj parówy! Zobaczymy teraz animację. Udało się zrobić czerwonego Gartic Glide'a. Czy teraz będziemy odblokowali żółtego? Ho, ho, ho. Chcecie zobaczyć, jak odblokuję żółtego Gartic Glide'a.
Dobra, ja zrobię cięcie, bo to jest nudna animacja. Udało się! Patrzcie na to normalnie! Mamy zdobyty Guiding Light. Teraz łopa pa będzie mi mieli najlepszy Guiding Light. Kurczę, no teleportuj się tu. Ale to już w kolejnym odcinku. Więc pa, pa widzowie, na razie.